Witajcie, z tej strony Drakei i tak, nie tak dawno temu dokończyłem nagrywanie jednej ze serii na kanale, tak więc czas ogłosić nową i podziękować wszystkim i zrobić te wszystkie patronowe rzeczy, byście mogli przeczytać potem w komentarzach, co było bez słuchania mojego ględzenia. Ale tak, jesteśmy tutaj po raz kolejny. Od razu informuję, iż Final Fantasy dziesięć dwa zakończy na czterdziestym odcinku i będziemy zaraz omawiać, co będzie grą, która zastąpi dziesiątkę dwójkę na kanale, co wybraliście tym razem, bo tą serię w dalszym ciągu wybierają patroni. Drugą serią Final Fantasy sześć póki co zmierza do końca, kończy się chyba na czterdziestym trzecim czy coś takiego. A zaraz potem mamy Soul Hackers dwa, a potem wracamy do finali, więc też w temacie tego ja postanowiłem usunąć póki co z listy wszelkiego rodzaju J R P G i tak dalej, i tak dalej, żebyśmy nie byli aż tak przesyceni tym, bo już i tak troszeczkę czasu w tym spędzamy i jeszcze spędzimy, tak więc skupimy się na innych grach, nie na J R P G. J R P G wrócą, jak przebijemy się przez finale, albo będę, będę czuł zew, żeby nagrać coś, co jest J R P G-iem e, młodszym niż e, trzydzieści lat. Tak więc e, tak, e, przechodzimy do oczywiście rzeczy patronowych, hell yeah. Tak więc tak, e, mamy oczywiście naszych kochanych patronów, dzięki któremu tu jesteśmy, tak więc wielkie dzięki dla wszystkich, którzy mnie wspierają, wielkie dzięki dla Shadow Proxy, dla Aleksandry Stróżyk, dla Big Owns, dla Krzysztofa Malca, Milosa Konsolowca, Senkę, Mariusza Pabiniaka, Oriona dziewięćdziesiąt, Jacoba, Kuby, Roz-, Kubę Rozpruwacza, Kimakę, P jeden Wietnama, Traka, Regixtera, Lucisa, Quattrosa trzy dwa jeden, Michała Szuby, Bożluta dziewięćdziesiąt cztery, Net trzy Enda, Filca, Rafała Andreja, e, Nawiego, Kacpra Koniecznego, Edwarda Marszala, Awaritie, Macieja, Nekrosa, Moronejda trzy i Kuli. Wielkie dzięki, że jesteście, wielkie dzięki, że wspieracie, wielkie dzięki, że głosujecie i by the way, tak, e, chyba mogę to już ogłosić, że, e, część patronów, e, jak już co roku powiedzmy, e, dostanie kartki świąteczne niedługo, tak, jakby Katsi kontaktowała się z wami przez Discorda, czy przez wszelkiego rodzaju inne, e, możliwości dostępne i tak, kartki ruszą już niedługo i zostaną do was dostarczone, więc wszystkiego najlepszego z okazji świąt. E, I tak, mam nadzieję, że kartki wam się spodobają, bo kupiliśmy je dosłownie dzisiaj, kiedy nagrywam ten filmik, tak, więc, e, to bliski temat naszemu, naszym, e, naszym sercom, tak, dokładnie. Słowa, znam je. E, tak, dobra, lecimy dalej. E, tak więc co do głosowania, e, była zażarta walka do samego końca, jedno z najbardziej zażartych głosowań, które mieliśmy do tej pory, jakby Chryste Panie, Do wczoraj wynik wyglądał inaczej. Wynik wyglądał inaczej, to wam mogę powiedzieć. Tak więc co do głosowania. Do wyboru mieliśmy Ace Attorney, do wyboru mieliśmy Sama i Maxa, Crasha, Dishonored i Stray. Tak więc zaczynając od samego dołu mamy zero głosów na Ace Attorney, zero głosów na Sama i Maxa, co mnie bardzo zdziwiło, bo myślałem, że podobała wam się jedynka. Mamy pięć głosów na Dishonored Death of the Outsider, bardzo blisko, bardzo blisko. Mamy sześć głosów na Crash Bandicoot cztery It's About Time i mamy siedem głosów na Stray, tak więc tak, przed nami urocza, krótka, ciepła gra o uroczym rudym kotku. E, przed nami Stray. E, do wczoraj wynik wyglądał inaczej, to wam mogę powiedzieć. Tak więc e, wygrało Stray, to będzie kolejna seria. Raczej ona nie potrwa zbyt długo, tak więc e, welp, czas na głosowanie tym razem będzie super krótki, więc informuję was o tym, patroni. Proszę głosujcie szybko, kiedy tylko zostanie wam nadana taka możliwość, bo ta seria prawdopodobnie zakończy się w mniej niż dziesięć odcinków, bo to bardzo krótka gra. Tak więc yy, <laughs> zobaczymy się w tym formacie już niedługo, gdzie ogłoszę dla was kolejną serię, yy, którą wy wybierzecie. Tak więc tak tylko informuję. Yy, podczas kiedy na drugim slocie, tak jak mówiłem, yy, mamy, yy, mamy Soul Hackers, które rozpocznie się już niedługo i mamy i mamy potem oczywiście Final Fantasy od jeden do pięć. Tak więc którego aktualnie boję się. Final Fantasy sześć dał mi potężną traumę. E, ale tak, dobra. Tak wygląda rozpiska kanałowa. Jak zwykle za chwilę pojawi się przed wami e, wybór, wiecie, e, gry do wyboru na kolejną ankietę. E, również ta lista. Prawdopodobnie wrzucę ją też w formie mm, posta na, społecz- na, na społeczności, a także mm, pojawi się na Discordzie w dziale aktualności, więc będzie dostępna. Mówię o tym, ponieważ naprawdę nakłaniam, głosujcie jak najszybciej, ponieważ to będzie bardzo krótka seria, zwłaszcza że ja zacznę ją nagrywać niedługo i prawdopodobnie nagram ją, nie wiem, niekoniecznie całą jednym rzutem, ale może nawet na dwa rzuty czy coś takiego. Pożyjemy, zobaczymy. Tak więc nie będzie to długo trwało. Ja muszę mieć też jakiś ciąg nagrywania, tak więc proszę głosujcie jak najszybciej. Przypominam, że tak głosujemy albo przez wiadomość prywatną na Patronite, albo przez wiadomość prywatną na Discordzie, nadaną do mnie. Wszelkiego rodzaju inne głosy są ignorowane. E, tak więc e, działa to jak zwykle. Póki co w dalszym ciągu seria na życzenie nie działa. Muszę się przebić przez to, co mam, bo mam sporo do przebijania się. Jak się przebijemy, seria na życzenie wróci i będziecie mogli w dalszym ciągu wykupywać serię e, które, które omówicie wcześniej ze mną oczywiście. Tak więc tak, to ogłoszenie. Już właśnie tak jak mówię, niedługo usłyszymy się, zobaczymy się ponownie w tym formacie, ponieważ nie będzie to trwało zbyt długo, Stray nie będzie długą serią, ale będzie definitywnie inną i odskoczymy trochę od przydługich, e, ciągnących się wypraw w J R P G-ach, R P G-ach i tak dalej. Ale dobra, tyle ode mnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, miłego dzioneczka i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!